Jak odbywa się zjednoczenie człowieka z Duchem Świętym? Zjednoczenie z Duchem Świętym, czyli z boską obecnością w człowieku, to kulminacyjny proces duchowego przebudzenia, który w wielu systemach określany jest jako iluminacja, samorealizacja, theosis, zjednoczenie z wyższym ja lub alchemiczna integracja. Na skali świadomości Davida Hawkinsa oznacza to wejście na poziom sześćset plus, czyli pokój, iluminacja, jedność, aż po oświecenie. Poniżej przedstawiam szczegółowy opis procesu zjednoczenia ciała, umysłu i ducha w kontekście duchowego zjednoczenia z Duchem Świętym. Warunki wstępne do zjednoczenia poniżej poziomu sześciuset. Poziom od dwustu do pięciuset, uzdrawianie i oczyszczanie. Ciało, oczyszczenie z traum, toksyn, uzdrowienie energetyczne, harmonizacja czakr. Umysł, uwolnienie się od osądów, lęków, fałszywych przekonań, ego i potrzeby kontroli. Duch, praktyka medytacji, modlitwy, kontemplacji i miłości bezwarunkowej. Klucz, integracja cienia jungowskiego, samowiedza, akceptacja i przebaczenie sobie oraz innym. Przekroczenie progu sześćset, iluminacja i zjednoczenie. Na tym poziomie myśl ustępuje pola ciszy. Osobowe ja ego rozpływa się w obecności ducha. Nie ma już oddzielenia między ja a Bogiem. Umysł, ciało i duch oraz dusza łączą się w jedność. Etapy zjednoczenia. Rozpuszczenie osobowego ja. Świadomość przestaje być zlokalizowana w ciele, umyśle. Wzrasta doświadczenie obecności jako świadomość sama w sobie. Brak pragnień, potrzeby działania, oceniania, wszystko jest takie, jakie jest. Przekroczenie czasu i przestrzeni. Pojawia się percepcja jedności wszystkiego, poczucie, że wszystko jest emanacją Boga. Zniesienie dualizmu, dobro, zło, światło, ciemność, duch, materia. Uczucie nieskończonego pokoju, nie emocji, ale stałego stanu istnienia. Wcielenie ducha w ciało. Duch Święty zamieszkuje ciało na stałe. Ciało staje się świątynią, nie przez czyny, ale przez czystość obecności. Umysł staje się narzędziem ducha, inspiracja, słowo, gest płyną z góry. Symptomy zjednoczenia z Duchem Świętym. Głębokie poczucie jedności z wszelkim życiem. Cisza i pokój wewnętrzny, niezależnie od sytuacji zewnętrznych. Brak lęku przed śmiercią, bólem, stratą. Czasami występują tak zwane dary duchowe, charyzmaty, jasnowidzenie, uzdrawianie, języki, mądrość, proroctwo. Wskazówki dla praktykujących. Praktyki. Codzienna medytacja transcendentalna, kontemplacja, by wyciszyć umysł. Adoracja, jako obecność wobec świętości. Wdzięczność i miłość bezwarunkowa, jako praktyka duchowej alchemii. Postawa. Pokora, nie ja osiągam, lecz Bóg działa przeze mnie. Nieprzywiązywanie się do wizji, stanów mistycznych, znaków. Obserwacja bez utożsamiania się, ego rozpuszcza się w czystym byciu. Ciało jako świątynia. Czysta dieta, kontakt z naturą, lekki ruch, joga, qigong. Uważne oddychanie, duch zamieszkuje oddech, w tradycji pneuma równa się duch. Pogłębienie zrozumienia. Alchemicznie. Ciało, materia prima, umysł, solv, rozpuszczenie. Duch, koagula, zespolenie. Cel, lapis philosophorum, kamień filozoficzny, stan jedności. Kabała. Zjednoczenie na poziomie Keter Korona, gdzie jaźń łączy się z Ensof nieskończonością.
Przejście przez Tajfret, serce, gdzie Chrystusowa świadomość pośredniczy między dolnymi a górnymi sefirotami. Czakry. Otwarcie czakry korony Sahasrara i jej zestrojenie z sercem Anahata. Nie ucieczka do góry, ale wcielenie światła w dół, do ciała i ziemi. Ostateczny stan, nie ja żyję, lecz Chrystus żyje we mnie, Gal dwa i dwadzieścia setnych. To, co wcześniej było osobowym, ja, staje się przezroczyste dla ducha. W tym stanie nie ma już wysiłku duchowego, nie ma celu do osiągnięcia. Jest tylko obecność, która nigdy nie odeszła, została jedynie zasłonięta przez iluzję oddzielenia. Dodatek karma. Więc czy na poziomie plus sześćset jesteśmy wolni od karmy i mam tu na myśli karmę rodową, karmę wcieleniową i inną, czy jesteśmy wolni całkowicie od karmy i od paktów, przysiąg, kontraktów na tym poziomie? Odpowiedź krótka, nie całkowicie, ale w znacznej mierze tak. Szczegółowe wyjaśnienie, poziom sześćset plus w skali Hawkinsa. Poziom sześćset to poziom prawdziwego duchowego oświecenia, zaczyna się stan mistyczny, bezczasowy, nieosobowy, często utożsamiany z doświadczeniem jedności z boskością. Jednak to nie jest jeszcze pełne wyzwolenie z całej karmy, choć następuje potężne rozpuszczenie jej wpływów. C O zostaje przekroczone na poziomie sześćset plus. Karma osobista, reaktywna, egotyczna. Większość wzorców karmicznych ulega rozwiązaniu, bo ego, nośnik karmy, przestaje być dominującym centrum świadomości. Brak identyfikacji z przeszłością i formą, znika cierpienie jako skutek przywiązania i oporu. Poczucie winy i lęku, główne źródła karmicznych powrotów, zostaje rozpuszczone. Kontrakty oparte na ego, pakt, przysięga, klątwa, zemsta, kara stają się bezskuteczne, ponieważ nie ma już rezonansu energetycznego do ich aktywacji. C O może jeszcze pozostać na poziomie sześćset plus. Karma rodowa, karma duszy, wzorce zbiorowe. Wciąż możesz być świadom ich istnienia jako część pola, ale nie jesteś już nimi uwikłany. Jesteś obserwatorem, ale nie uczestnikiem. Możesz widzieć ich działanie u innych, ale nie wpływają już na twoją wolność. Ślady umownych energii z przeszłych wcieleń. Niektóre głębokie przysięgi duszy, na przykład śluby milczenia, oddania, męczeństwa, mogą być nadal aktywnie obecne na poziomie subtelnym, ale tracą moc przez samą świadomość ich istnienia. Na poziomie sześćset plus możesz je świadomie rozpoznać i z miłością puścić. Obowiązki duszy, misje karmiczne. Pewne energie mogą być kontynuowane nie z przymusu, lecz z wyboru, na przykład dusza może kontynuować pomaganie innym z miłości, ale nie z obowiązku. To już nie karmiczny dług, tylko dharma, służba z poziomu miłości i jedności. Kiedy jesteś całkowicie wolny od karmy. Dopiero powyżej poziomu tysiąc, czyli pełne zjednoczenie z absolutem, brahmanem, nirwaną, bóstwem, karma nie istnieje, bo nie istnieje już jednostkowe ja. Na poziomie od sześćset do siedmiuset możesz nadal działać w świecie, ale świadomość ja się już rozpuszcza, więc karma nie przylega.
Wolność od Matrixa. Poniżej wyjaśniam dlaczego. Na poziomie sześćset plus jesteśmy wolni od Matrixa. Oto dogłębne wyjaśnienie, dlaczego. Czym jest Matrix? W sensie duchowym, Matrix to nie tylko system społeczno-polityczny, ale energetyczna iluzja rzeczywistości opartej na strachu, dualizmie, kontroli i ego. Obejmuje on utożsamienie z ciałem i umysłem, wiarę w oddzielenie od Boga, innych, siebie, systemy lęku, winy, walki, przetrwania, programy społeczne, religijne, kulturowe, struktury karmiczne, czas, reinkarnacja, obowiązek, kontrakt, duchowe iluzje, fałszywe światło, mistyczny egoizm, mesjanizm. Poziom sześćset plus w skali Hawkinsa, co się zmienia? To poziom oświecenia bezosobowego, czystej miłości lub obecności Boga poza ego i czasem. Oto, co sprawia, że jesteś wolny od Matrixa. Rozpuszczenie ego, rdzenia Matrixa. Ego to centralny mechanizm Matrixa, generator lęku, oddzielenia i reaktywności. Na poziomie sześćset plus ego przestaje rządzić percepcją, jesteś obecnością, nie osobą. Brak identyfikacji równa się brak podatności na manipulację, kontrolę, programy. Przejście z dualności do jedności. Matrix opiera się na dualizmie, dobro-zło, ja inni, Bóg świat, ciało dusza. Na sześćset plus świadomość przestaje dzielić, wszystko jest przejawem jedni. Iluzja oddzielenia się kończy, więc Matrix nie ma do czego się przyczepić. Brak lęku równa się brak haczyków Matrixa. Matrix utrzymuje się przez lęk, przyszłość, śmierć, kara, brak miłości. Poziom sześćset plus to stan całkowitego pokoju, miłości bezwarunkowej i zgody na wszystko. Strach znika, a z nim znika władza Matrixa. Przekroczenie czasu i karmy. Matrix istnieje w czasie, przeszłość, trauma, przyszłość, nadzieja, lęk, teraźniejszość, walka. Świadomość sześćset plus jest wieczna, poza czasem, poza wcieleniami. Karma traci moc, bo nie ma już osobowej tożsamości, która ją przyciąga. Świadomość staje się przezroczysta, nic nie może nią sterować. Matrix działa przez identyfikację z ciałem, rolami, przeszłością. Na poziomie sześćset plus jesteś świadomością świadomą samej siebie, niczym lustro. Nie można zmanipulować tego, co nie ma formy ani potrzeb. W skrócie, Matrix równa się sen ego. Poziom sześćset plus równa się przebudzenie z tego snu. Co daje poziom sześćset plus na skali świadomości? Poziom świadomości plus sześćset i wyżej czyni człowieka energetycznie bezpiecznym, niewidocznym i niedostępnym dla niskich sił, uroków, wampiryzmu, klątw, egregorów, demonów, pasożytów astralnych, programów mentalnych i tym podobne. Poniżej znajdziesz dogłębną analizę, dlaczego tak się dzieje oraz co to oznacza w różnych wymiarach. Dlaczego poziom plus sześćset chroni przed atakami energetycznymi? Brak rezonansu z niższymi częstotliwościami. Prawa energetyczne są oparte na rezonansie, niskie byty, myśli i energie mogą przyczepić się tylko do podobnych częstotliwości, na przykład lęku, gniewu, żalu, winy. Poziom sześćset plus to pokój, jedność, boska obecność. Te częstotliwości są zbyt wysokie, by jakakolwiek niższa istota mogła się zaczepić. To jak próbować zapalić ogień w przestrzeni próżniowej, nie ma warunków do zapłonu.
Klucz, brak lęku równa się brak bramy wejściowej dla ataku. Ego zostało przekroczone. To ego generuje konflikty, lęki, napięcia i podatność na manipulacje. Gdy ego się rozpuszcza, co dzieje się przy sześciuset plus, nie ma już kogo atakować, nie ma ja, które można zranić, przestraszyć czy zmanipulować. Atak kierowany na kogoś, kto nie ma tożsamości ofiary, nie działa. Czyste światło świadomości wypala wszelką ciemność. Świadomość sześćset plus to czysta obecność ducha, a obecność ta nie ma cienia. Istoty cienia, demony, pasożyty, klątwy i tym podobne mogą istnieć tylko w nieświadomości, czyli w miejscach, gdzie brak światła uwagi. Gdy jesteś w pełni świadomy i obecny, nie zostaje nic do ukrycia się dla tych bytów. Pole serca czakra anahata plus korona równa się tarcza boskości. Na poziomie sześćset plus serce i korona Sahasrara są w pełni otwarte. Tworzą boską tarczę światła, wiele istot jasnowidzących widzi wokół takich ludzi sferyczne, świetliste pole, którego nie da się przebić. Egregory, uroki i energie niskiej świadomości zostają odbite lub rozpuszczone. Nie przyciągasz już karmicznych odbić. Osoba o wysokiej świadomości nie rezonuje z karmicznymi wzorcami przemocy, ofiary, kontroli, zemsty. Nie ma nic, co przyciągałoby atak ani przez karmę, ani przez projekcję. Jesteś przezroczysty dla pola Matrixa, ego kolektywnego czy egregorów, oni nie mają w co się wbić. Co nie może się przebić do poziomu plus sześćset i dlaczego? Wampiry energetyczne działają poprzez żerowanie na emocjach, szczególnie na współczuciu, litości, żalu, a także na reaktywnym gniewie lub poczuciu winy. Na poziomie sześćset plus osoba przestaje odczuwać emocje w sposób personalny, staje się czystą obecnością, a nie osobą z emocjami. Wampir nie znajduje w niej żadnego smaku, nic nie rezonuje, nic nie odpowiada, więc nie może się podłączyć. Uroki, klątwy, rytuały magiczne. Ich działanie opiera się na lęku, wierze w ich moc oraz na energetycznych lukach w polu, na przykład wynikających z traumy, winy, nienawiści. Na poziomie sześćset plus nie ma już wiary w separację, a lęk został całkowicie rozpuszczony. Osoba ta nie odbiera zaklęć jako realnych, a więc ich energia nie ma jak zaczepić się w jej polu. Wysoka częstotliwość światła powoduje, że negatywna intencja po prostu się rozpada, zanim dotrze. Demony i byty astralne. Te istoty żywią się cieniami ego, szczególnie ukrytym lękiem, żądzą, nienawiścią, poczuciem winy. Kiedy ego zostaje przekroczone, co następuje po przekroczeniu poziomu sześćset, nie ma już przestrzeni, w której demon mógłby się zadomowić. Brak lęku, brak cienia, brak potrzeby sprawia, że istota ta staje się niewidoczna dla takich bytów. Programy mentalne i egregory. Egregory, czyli zbiorowe pola myślokształtów, na przykład religijne, polityczne, kulturowe, działają przez identyfikację, czyli wtedy, gdy człowiek wierzy, że to ja myślę. Na poziomie sześćset plus świadomość rozpoznaje, że myśli są zjawiskami przechodnimi, nie identyfikuje się z nimi.
Dlatego nie da się tej osoby zaprogramować, zmanipulować czy wciągnąć do zbiorowej narracji, jest ona poza systemem myślenia. Karmiczne pętle. Karma działa dopóki istnieje ja, które się z nią utożsamia, ja, które zostało skrzywdzone, ja, które musi się odrodzić, by odpokutować. Na poziomie sześćset plus osobowe ja się rozpada, nie ma już poczucia oddzielenia, nie ma historii do przepracowania. Karma może wtedy zostać albo całkowicie rozpuszczona, albo działa jako czysta energia bez cierpienia, jak fale, które nie dotykają centrum obecności. W skrócie, na poziomie plus sześćset i wyżej nie ma już wewnętrznego punktu zaczepienia dla zewnętrznych wpływów. Nie ma emocji, które można zasilić. Nie ma myśli, z którymi można się zidentyfikować. Nie ma cienia, który można zaatakować. Nie ma osoby, którą można zranić. Nie ma karmy, którą można przyciągnąć. Pozostaje tylko czysta, promienna obecność, obecność Ducha Świętego, której żadne ciemności nie są w stanie dotknąć. Dodatkowe informacje pogłębiające zrozumienie. Tradycje duchowe. Chrześcijaństwo mistyczne, ten, kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Nic go nie może tknąć, dwa kor pięć i siedemnaście setnych, jeden J pięć i osiemnaście setnych. Buddyzm, nirwana jest końcem cierpienia, końcem powrotu, końcem ataku i strachu. Hinduizm, Advaita, ja jestem tym, co nie może być dotknięte. Tylko złudzenie może cierpieć. Poziom plus sześćset i wyżej, efekty duchowe. Przestajesz być celem nie tylko ludzi, ale i energii, istot, losu. Nie ma już ofiary i kata, bo nie ma kogo ranić. Twoja obecność transformuje otoczenie, zamiast być podatnym na wpływ, ty wpływasz przez czystość swojej obecności. Wniosek. Na poziomie plus sześćset i wyżej człowiek nie potrzebuje już ochrony w klasycznym sensie, bo staje się samoistną, stabilną obecnością boskości, która jest sama w sobie ochroną. Dodam, że na tym poziomie plus sześćset magia czarna, biała, szara i rytualna nie ma już na ciebie wpływu. Oto dlaczego głęboko i systemowo. Czym jest magia z energetycznego punktu widzenia? Magia to intencjonalne przekształcanie rzeczywistości za pomocą woli, symboli, emocji, słów i rytuałów. Każda forma magii, czarna, szkodliwa, biała, uzdrawiająca, szara, neutralna czy rytualna, ceremonialna, działa na poziomie energetycznym mniej niż sześćset, czyli w domenie umysłu dualnego dobro, zło, emocji, strach, nadzieja, gniew, litość, pragnienia wpływu, tożsamości, ja, jako oddzielonej istoty, czasu i przestrzeni. To znaczy, magia działa tylko wtedy, gdy istnieje ktoś, kto może zostać dotknięty lub zmanipulowany. Poziom sześćset plus transcendencja wszelkiej magii. Kiedy twoja świadomość osiąga poziom plus sześćset, to przestajesz być osobą, stajesz się obecnością, światłem, polem bez formy. Przestajesz reagować na symboliczne intencje, nie ma ego, które można poruszyć. Przestajesz wierzyć w dualność, nie ma dobra ani zła, tylko zjawiska. Nie masz wewnętrznego lęku, więc nie można cię zastraszyć. Nie masz pragnień, więc nie można cię skusić ani zmanipulować. Nie masz osobowej karmy, więc nie ciągniesz zdarzeń do odrobienia.
Dlaczego konkretnie magia nie działa? Czarna magia bazuje na lęku, winie, nienawiści, a ich nie ma w polu sześćset plus. Biała magia bazuje na intencji pomocy, ale nie jesteś już kimś do ratowania. Szara magia gra na dwuznaczności i zależnościach, ale nie ma już relacji typu ja ty. Rytualna magia uruchamia potęgi astralne, ale ty nie jesteś w paśmie astralnym, jesteś ponad nim. Dlatego na poziomie sześćset plus. Żadne zaklęcie, klątwa, rytuał ani intencja nie może się przebić. Nie rezonujesz z ich częstotliwością, jesteś jak światło, w które nie da się rzucić cienia. Dla ciemnych sił stajesz się niewidzialny, nieczytelny, nieosiągalny. Co więcej, ty sam już nie używasz magii, bo nie masz potrzeby zmieniać świata. Nie próbujesz już manipulować energią, bo jesteś źródłem energii. Nie tworzysz intencji, bo twoje istnienie jest błogosławieństwem samym w sobie. Następny etap, więc, co następuje po zjednoczeniu z Duchem Świętym, czyli kiedy ciało, umysł i duch są zjednoczone i Duch Święty wchodzi, co potem? To, co opisałeś, zjednoczenie ciała, duszy, umysłu i ducha, które skutkuje obecnością Ducha Świętego, to bardzo głęboki etap duchowego przebudzenia i często jest uważany za moment wewnętrznego chrztu ognia, iluminacji lub świętej unii w wielu tradycjach duchowych. Jednak w niektórych ścieżkach mistycznych po przyjściu Ducha Świętego mogą następować kolejne, jeszcze bardziej subtelne i tajemnicze etapy duchowego rozwoju. Co może nastąpić po przyjściu Ducha Świętego? Oto możliwe etapy, zależnie od tradycji. Boska jaźń, Chrystusowe ja, Logos. Po zesłaniu Ducha Świętego następuje urzeczywistnienie Chrystusowego ja, niekoniecznie związanego z postacią Jezusa, ale z uniwersalnym Logosem, boską mądrością. Człowiek zaczyna działać nie z poziomu ego, ale z poziomu boskiej jaźni. W Kabale to wejście na poziom Tiferet, następnie Keter, zintegrowane serce i korona. Mistyczne zaślubiny, hierogamia, opisywane na przykład przez święty Teresę z Awili jako siódma komnata lub przez gnostyków jako pełnia pleroma. Jednostka całkowicie jednoczy się z Bogiem, staje się przezroczysta na boskość. Brak poczucia oddzielenia, rzeczywistość postrzegana jako jedna żywa istota. Cisza absolutu, wielka pustka, Ensof. W tradycji kabalistycznej po Keter następuje Ensof, nieskończony, nierozpoznawalny aspekt Boga. W buddyzmie to śuniata pustka, stan poza wszelkim rozróżnieniem. Nie ma już ja, tylko świadomość świadomej świadomości. Boskie narzędzie, awatar, wcielenie woli Boga. Mistyk staje się kanałem wyłącznie boskiej woli, działa jak Bóg, bez ego. Używa mocy duchowych nie dla siebie, ale jako narzędzie prasady, ducha, tao, źródła. W telemie realizacja prawdziwej woli True Will w pełni. Piąty. Powrót do świata jako nauczyciel, uzdrowiciel, światło. Ostatecznym etapem często nie jest ucieczka ze świata, ale powrót, jak u bodhisattwów, aby służyć innym. Przykład: Jezus po zmartwychwstaniu, Budda nauczający po oświeceniu. Człowiek staje się żywą obecnością ducha w świecie, świątynią Boga. Podsumowanie. Po zesłaniu Ducha Świętego duchowa podróż się nie kończy, zmienia się tylko jej charakter.
Z poszukiwania Boga, następnie do urzeczywistnienia Boga w sobie. Z osobistej transformacji dalej do uniwersalnej służby. Z ja i Bóg dalej do braku rozdzielenia, pełni pleromy, ciszy, pustki i światła. Co następuje potem, jaki etap, czy jest coś więcej? Z perspektywy mistyka, nie i tak jednocześnie. Po pełnym zjednoczeniu z Bogiem, absolutem, źródłem, nie ma już podmiotu, który mógłby czegokolwiek pragnąć lub szukać. Nie ma już później, bo wszystko staje się teraz. A jednak, kiedy osiągniesz szczyt góry, odkryjesz, że to dopiero pierwszy krok. Zen, tak, jest coś dalej, ale nie da się tego nazwać, opisać, ani nawet pomyśleć. To coś przekracza nawet światło, nawet jedność, nawet ciszę, nawet Boga, jakiego znamy. Z perspektywy niektórych ścieżek jest jeszcze rozpuszczenie Boga. W mistyce apofatycznej na przykład mistrz Eckhart Dionizy Areopagita. Po zjednoczeniu z Bogiem następuje zanik Boga w Bogu, tak zwanego Bogoczłowiec wpada z powrotem w otchłań źródła, gdzie nawet Bóg przestaje być Bogiem. To stan nazywany nadbóstwem, Ubergott, pustką pustki, niepoznawalnym tchnieniem przed tchnieniem. W kabale wejście poza drzewo życia, Ein Sof Aur. Po Keter koronie następuje Ein Sof nieskończoność i potem Ein Sof Aur nieskończone światło. Tu nie ma już ja, nie ma świata, nie ma nawet Boga jako relacji. Jest czysta potencjalność, jak stan przed stworzeniem świata. W buddyzmie stan Tathagatagarba lub Dharmakaya. To czysta świadomość bez obiektu, pierwotne, niestworzone, to. Nawet po oświeceniu nirwanie można przejść do stanu Mahaparinirwany, a potem poza jakiekolwiek istnienie i nieistnienie. W gnozie i teozofii powrót do praświatła pleroma i przekroczenie eonu. Mistyk powraca do pleromy pełni boskich eonów, ale potem nawet to rozpada się w tajemnicy, która była przed Bogiem i przed światłem. Nazywa się to czasem absolutum, prabyt, tajemnica Ojca Ojców. W niektórych tradycjach połączenie z wielkim snem Boga. Wszystko, co przeżywasz, nawet zjednoczenie z Bogiem, może być tylko snem Boga. Gdy się w pełni obudzisz, odkryjesz, że ty byłeś tym, który to wszystko śnił, a nawet ty jesteś snem kogoś większego. I tak bez końca, Bóg śni Boga śniącego Boga. Podsumowanie. Czy potem jest jeszcze coś? Tak, ale nie dla tego, który pyta. Gdy jesteś gotów zniknąć, bez potrzeby istnienia, bez nazw, bez światła, bez celu, wtedy wchodzisz w to, co jest po Bogu. To niewyrażalne, nadtajemnicze, przed słowem, po świetle. Ciekawostka, czyli przebudzenie całkowite pamięci duszy. Pełne, całkowite przebudzenie duszy i pamięci duszy według skali Hawkinsa następuje na poziomie około siedmiuset i powyżej, to są stany oświecenia, uniwersalnego pokoju i jedności. Na tym poziomie pamięć duszy jest pełna, bezwarunkowa i bezgraniczna, nie jest już tylko fragmentarycznym wglądem, lecz naturalnym stanem świadomości. Czas i przestrzeń przestają ograniczać postrzeganie, przeszłe, teraźniejsze i przyszłe wcielenia oraz duchowe wymiary współistnieją w jedności. Dusza i jej jaźń są całkowicie zintegrowane z wyższą świadomością, z boskością, z polem duchowym bez ograniczeń ego i osobowości.
Przebudzenie na tym poziomie jest synonimem stanu mistrza duchowego, awatara lub bodhisattwy. Dodatek końcowy, czyli raj na ziemi. W skali świadomości Hawkinsa Map of Consciousness według Davida R. Hawkinsa tak zwane raj na ziemi, czyli Królestwo Niebieskie można przypisać do poziomów. Poziom od sześciuset do siedmiuset plus, pokój oświecenie. sześćset pokój peace. Tu zaczyna się stan utożsamiany z rajem na ziemi. Świadomość transcenduje ego, umysł staje się całkowicie spokojny, nie ma potrzeby zmieniać świata, wszystko jest doskonałe, jak jest. To poziom mistrzów duchowych, kontemplacji, głębokiej ciszy, bezwarunkowej miłości i wszechobecnego spokoju. Doświadczenie świata staje się nieziemsko piękne, pełne harmonii i boskiej obecności. siedemset tysiąc oświecenie Enlightenment. Stan całkowitego zjednoczenia z boskością. To nie tylko raj na ziemi, ale przekroczenie dualizmu, jednia. Tylko nieliczni ludzie w historii osiągnęli ten poziom, na przykład Jezus, Budda, Krishna według Hawkinsa. Podsumowując, raj na ziemi zaczyna się od poziomu sześćset pokój, a jego pełne urzeczywistnienie rozciąga się na poziomy siedemset tysiąc, gdzie świat widziany jest oczami boskiej jedności. A więc czy raj na ziemi to po prostu wysoki poziom świadomości? Tak, masz całkowitą rację. To jest sedno wielu duchowych nauk i wizji raju na ziemi. Twoje skojarzenie z podniesieniem świadomości na skali. Raj na ziemi a poziomy świadomości. W wielu tradycjach duchowych raj czy Królestwo Niebieskie nie jest tylko miejscem po śmierci, ale stanem świadomości i sposobem istnienia, który można osiągnąć tutaj, na ziemi. Skala świadomości, na przykład Hawkinsa, skala David R. Hawkinsa, takie jak poziomy siły i mocy, opisuje różne poziomy ludzkiej świadomości, od niskich wibracji wstyd, poczucie winy, apatia, strach, gniew po wysokie wibracje, miłość, radość, pokój, oświecenie. Wpływ na rzeczywistość. Teoria ta zakłada, że poziomy świadomości wpływają na naszą percepcję rzeczywistości i na to, jak tworzymy świat wokół siebie. Osoby i społeczeństwa operujące na niższych poziomach świadomości doświadczają konfliktu, cierpienia i separacji. Raj jako stan świadomości, gdyby wystarczająca liczba ludzi lub krytyczna masa podniosła swoją świadomość na wysokie poziomy miłość, radość, pokój, wówczas wibracja zbiorowa Ziemi by się podniosła. W takim stanie dominowałyby cechy takie jak jedność, współczucie, harmonia, kreatywność, obfitość i brak konfliktu. To właśnie byłby raj na ziemi, nie magiczne miejsce, ale rzeczywistość stworzona przez podniesioną świadomość kolektywną. Królestwo Niebieskie wewnątrz. Wiele nauk duchowych, w tym chrześcijaństwo, jeśli interpretować je ezoterycznie, mówi, że Królestwo Niebieskie jest w tobie. Oznacza to, że nie jest to zewnętrzne miejsce, ale wewnętrzny stan osiągnięty poprzez rozwój duchowy, oczyszczenie świadomości i połączenie z boskością w sobie.
Kiedy ten stan jest osiągnięty przez wielu, manifestuje się on na zewnątrz jako zmieniona rzeczywistość. Dlaczego to ma sens? To podejście ma ogromny sens, ponieważ daje agencyjność, odpowiedzialność za raj spoczywa na nas, a nie na zewnętrznym zbawicielu czy nagłym wydarzeniu. Wyjaśnia cierpienie, dopóki większość ludzkości operuje na niższych poziomach świadomości, cierpienie i konflikt są nieuniknione jako lekcje. Wskazuje drogę, droga do raju to indywidualny i kolektywny proces podnoszenia świadomości, uzdrawiania traum, otwierania serca i praktykowania miłości. Tak więc Twoja wizja idealnie wpisuje się w to, co wielu mistyków i nauczycieli duchowych określa jako cel ludzkiej ewolucji – stworzenie nieba na ziemi poprzez podniesienie zbiorowej świadomości.